Nie odleci?
No powinno.
Co fachowiec, to fachowiec.
Tego.
Co jest?
Nie wiem, stary. Co ci jest, mordo?
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza, choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
No bo jeszcze zdjąłem pokrywę zaworową, no nie? Żeby zobaczyć. Być inaczej, utrzymałem palec na każdym cylindrze.
Zdrówko.
Pij, maleńki, pij.
Kurde, to już nam chyba w obie strony wystarczy.
Tak.
Cześć, często tu przychodzisz?
No dzień dobry.
4:37. Zostaliśmy sami na polu bitwy. Trabant, jak widać, jest ostro załadowany.
Jest ciepło.
Jeszcze tylko 240 kilometrów. Raz, dwa, trzy, cztery.
Eo.
Eo!
Eo.
Tutaj nasza prowizoryczna naprawa. Niestety tłumik nam się przepalił, przez co teraz już się mogę przyznać, trochę was trułem spalinami. Miło z waszej strony, że nic nie mówiliście przez te kilka godzin, jak jechaliśmy.
Objawiła mi się Maryja.
<laughs> Okej. Ale teraz już będzie dobrze. Nie mamy ogrzewania, ale chyba nie jest nam potrzebne.
A co mam nagrać?
Mnie, bo ja nie wiem, czy się w ogóle pojawiłem w tym filmie. A chciałem powiedzieć,
A, to się nagrywa, to się kameruje.
że jest po 8 rano. Wyjechaliśmy po północy. Jeszcze będziemy jechać jakieś 3 godziny. Jest super.
No tak, a co?
Ale czuję przypływ energii. Co? Przepraszam.
Przerwa, szybka fucha na budowie. Tutaj coś jeszcze zrobimy i lecimy dalej.
Ja już nie chcę więcej jechać. Nagrywałaś to?
Tak.
Ale mi się podoba! A najbardziej mi się podoba to, że jesteśmy tak załadowani! Ojej, a nie podoba mi się, że się tak rozpędziłem.
Oj, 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 oj. Oj, oj.
Klaudia, trzeba auto przeparkować.
No to przepchniesz, nie?
Chyba odpalę.
O której mamy obiad?
Za pół godziny.
A skąd to wiesz?
Nie musisz tego robić. Ta kamera ma dobry zoom, dobry autofokus.
No. Make Poland great again.
Jestem w Bieszczadach, mega się jaram i dojechałem tutaj Trabantem, więc <laughs> jeszcze bardziej się jaram. Prowadził ten oto pan, zajebiście prowadził.
Teraz możecie w to nie uwierzyć, ale był naprawdę stabilny.
Powiem nieskromnie, że jestem dumny z tego zielonego drania. Proszę zaprezentować. Proszę zaprezentować. To jest bolid. To jest bolid. Tu się wszystko zgadza. Tu nie ma...
Wszystko się zmieściło, wszystko się zgadzało, wszędzie podjechało. Tak. A o której będzie Michał?
Za godzinkę podjedzie. Zaszły małe komplikacje wczoraj. Po przyjeździe, rozbiciu namiotu i wypiciu 5 piw nie byliśmy już w stanie nagrywać dalej relacji. To znaczy ja nie byłem. Więc jest piątek. I za pół godziny wybieramy się na wycieczkę. Kornel, może w końcu zaczniesz narzekać na coś?
Kurde, nie, po co?
<laughs>
Dobra, słuchajcie, ustawiamy się, ja jadę tam jako pierwszy. Za mną pojedzie Arek. Później nasze kochane dupowozy. I na końcu tam niech się ktoś tam za nami wlecze, kto by chciał w połowie drogi zboczyć, gdzieś skręcić i nie pojechać dalej z nami.
Eo!
Eo!
Eo! Eo! Co mogę powiedzieć? No, Michał by nie sapnął.
Potrzebujecie kijka? I tak.
Po wyczerpującej wielogodzinnej wspinaczce udało się wejść.
Wszyscy spotkamy się na szczycie.
To nie jakieś... O damn! Ale to przemyślał.
Ten co? Jak to zrobiłeś?
Skąd to wziął?
Skąd to wziąłeś? Z moim szczęściem pewnie trafisz tam robić.
2, 3,
Wojtek?
Coś pięknego.
Mam misję. Mam misję. Jestem tutaj, żeby zapobiec tajnej inwazji.
Za dużo nie widzę, to prawda? Co to za film?
Co to za film?
Na pewno nie gladiator.
Nie chciałem.
Jabłko mięta.
I jeszcze jakieś?
I może być pszeniczny. Lubi pan pszeniczny piwo?
Lubię, dlaczego nie?
To proszę brać zamiast...
Uli bye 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 bye, piękny wąs. Piękny kadr.
Nie, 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 nie.
Porzeczkowe jeszcze jest alkohol.
Gotówka. Bo to może być kartą.
Dobra, myślę, że już wystarczy.
Nie, tu jeszcze ładnie.
Co jest?
Brałeś sobie ręcznik?
No?
Okej.
Kurczę, tutaj to naprawdę jakiś weteran musi być.
O kurde, co to za film? Co to za film? Co to za film?
Na pewno nie gladiator.
Na pewno nie Gladiator, ale... Zdrówka, chłopaki!
Jeszcze raz ślicznie Wam dziękujemy. Za rok. Nie widzimy się za rok, niestety, robimy przerwę, czy rok, czy dwa, ale nasi organizatorzy, czyli Aga, Arek, niesamowici harcerzy, ślicznie im dziękujemy za wszystko. Wspaniała kuchnia, która nas tu ugościła. Miejmy nadzieję, że za jakiś czas nas przyjmą w swoje ramiona, jak zechcemy tu wrócić. Także wielkie brawa dla nich. Dziękujemy Wam wszystko, wszystko z całego serca i do zobaczenia za jakiś czas.
Przed podróżą.
Jest pewny dreszczyk emocji, nuta niepewności, ale wierzę w tego zielonego drania.
Kurde, dobry morda.
Dobra morda, myślę, że dojedziemy bez problemu.